Cześć, dzień dobry, witam Was ponownie na moim kanale. Mam nadzieję, że u Was wszystko ok. Dziś chciałabym Was zaprosić na filmik, e, którego dawno na moim kanale nie było, Home Decor Haul z rzeczami z IKEA, Home and You, Jyska oraz Pepco. E, także zapraszam Was do oglądania i na samym początku myślę, że zacznę od IKEA, dlatego że tych rzeczy mam najwięcej. I zacznę od podkładek pod talerze na stół, bo tutaj mam ich aż trzy rodzaje. Zacznę od takich zwykłych, słomkowych, okrągłych. Cena ich była bardzo okazyjna. Ja staram się odchodzić od takich plastikowych podkładek, które o ile są fajne w utrzymaniu czystości, no to jednak są z tworzywa sztucznego. Zależało mi na tym, żeby jednak te podkładki teraz były już właśnie takie naturalne, więc dwie takie okrągłe podkładki. Kolejne dwie totalnie kłócą się z tym, co powiedziałam przed chwilą, o tym, że chciałabym zrezygnować z takich podkładek plastikowych, dlatego że kupując je ja nie doczytałam po prostu, więc moja wina, że one są po prostu wykonane właśnie z tworzywa sztucznego, chociaż na stronie wyglądały na właśnie takie naturalne, słomkowe. No trochę szkoda, one na pewno są e, fantastyczne w utrzymaniu e, czystości, bo dużo łatwiej będzie z nich zmyć ewentualne jakieś plamki, natomiast no gdybym doczytała, to na pewno bym takich dwóch podkładek e, plastikowych nie kupiła, no ale już są, także na pewno jakoś je e, wykorzystam. Natomiast kolejne dwie, e, już ostatnie podkładki pod talerze na stół, są fantastyczne, jestem z nich najbardziej zadowolona i z tego co pamiętam, one kosztowały coś około chyba dwunastu złotych za sztukę i są już wykonane z naturalnego tworzywa, z jakiejś takiej trawy, nie wiem czy z bambusa, natomiast no, pachną naturalnie i wyglądają naturalnie, są prześliczne i bardzo podoba mi się tutaj z boku to ich wykończenie, także te na pewno w pierwszej kolejności znajdą się na stole w kuchni. Następna rzecz, którą chciałabym Wam pokazać, była w sprzedaży w dwóch rozmiarach, większym i mniejszym. Ja zdecydowałam się na rozmiar większy. Mogliście tą rzecz zobaczyć w moim vlogu. Jest to taka lampa, fantastycznie zapakowana, dlatego że tutaj oprócz tego papieru, który jest na górze, mamy taką ala wytłaczankę, w której ta lampa jest fantastycznie zabezpieczona. I już Wam pokazuję, bo może nie wszyscy ją widzieli w moim vlogu. Wygląda w ten sposób i tutaj jest ona na baterię i przepięknie się świeci. Natomiast to jest taka lampa, która myślę, że oprócz tego, że, że ładnie wygląda wraz z dekoracjami świątecznymi, może również stanowić e, przepiękną ozdobę również po świętach, dlatego też bardzo się cieszę, że udało mi się ją kupić e, w większym rozmiarze za naprawdę bardzo okazyjną cenę, bo ona kosztowała coś około dwudziestu złotych. No i zostając jeszcze przy oświetleniu, kolejny lampion, który również mogliście zobaczyć w moim vlogu. E, zwykły taki lampion metalowy e, z takimi dziurkami, który przepięknie przepuszcza światło z tea lighta, które wkładamy tutaj do środka. No, myślę sobie, że ten lampion może też stanowić fantastyczną ozdobę, taką już poza, świąte-, poza świątecznymi ozdobami, także e, coś takiego i koszt też jakichś kilku złotych. Zakupy w IKEA, zarówno te stacjonarne, jak i online, nie mogłyby się obyć bez zakupu świeczek. Zdecydowałam się na zakup świeczki w mniejszym rozmiarze w jednym z moich ulubionych zapachów, takiego świeżego prania. Naprawdę jest ten zapach taki ultra świeży. Natomiast nie jestem pewna, ale chyba ta świeca będzie wycofana, więc tym bardziej zdecydowałam się na jej zakup i ona też kosztowała około chyba sześciu złotych. I kolejne świece, te klasyczne białe, pakowane po cztery sztuki, które kosztują chyba pięć złotych. Ja je kupuję do moich dużych lampionów, ale również do tych lampionów ze szkła, w których te świece wyglądają prześlicznie, no i koszt pięciu złotych, no to jest tak naprawdę niewiele, a efekt jest prześliczny. Kolejna rzecz, którą chciałabym Wam pokazać, troszkę kłóci się z tym, co powiedziałam a propos tych podkładek na stół, że odchodzę od plastiku i tak też było z tą rzeczą. Byłam przekonana, że pozbyłam się jej z koszyka, natomiast ku mojemu zdziwieniu jednak w zamówieniu się pojawiła. Ja po prostu jej nie usunęłam. To jest taka ozdoba w kształcie koła z takimi ozdobnymi tutaj plastikowymi roślinkami. No już jest, także na pewno ją wykorzystam do jakiejś ozdoby. I nie pamiętam, ile kosztowała, ale coś około dwunastu złotych. Generalnie jest fajnie wykonana, natomiast tak jak mówię, ja myślałam o tym, żeby jej w końcu nie brać tylko i wyłącznie ze względu na to, że tutaj jest ten nieszczęsny plastik, ale jest to fantastycznie wykonane, także, także na pewno tą ozdobę wykorzystam. Wśród tych akcesoriów świątecznych znalazłam również zestaw trzech puszek w rozmiarze litra, zero sześć i zero cztery. Każda z nich jest w innym kolorze. Ta jest biała w czerwone groszki, jest jeszcze czerwona w złote gwiazdki i biała w czerwone paseczki. Może teraz ich nie wykorzystam, ale na święta do przechowywania ciasteczek będą jak znalazł. I z tego co pamiętam, kosztowały te puszki około siedmiu złotych. Ostatnie dwie rzeczy z IKEA to są dwa białe, zwykłe ręczniki, pięćdziesiąt pięć na sto dwadzieścia. Ja muszę Wam powiedzieć, że za każdym razem, kiedy byłam w IKEA, dość obojętnie obok nich przechodziłam. Natomiast stwierdziliśmy któregoś razu, że weźmiemy na próbę, zobaczymy, co to są za ręczniki. I mimo tego, że to są naprawdę bardzo cienkie ręczniki, po dwu, Lub trzykrotnym wypraniu tych ręczników one fantastycznie sprawdzają się do łazienki i są naprawdę bardzo chłonne. I mimo tego, że naprawdę one są bardzo cienkie, to musicie mi uwierzyć, że są warte tego, żeby je kupić. Koszt około chyba, nie wiem, trzech, sześciu złotych, już teraz nie pamiętam. Fantastycznie się sprawdzają, dobrze się piorą, nic się z nimi nie dzieje, także bardzo Wam polecam te ręczniki z Ikea. Jeśli tak jak ja, obok nich przechodziliście obojętnie, to skuście się chociaż na jeden, dwa, przekonacie się, że naprawdę są, mimo tak niskiej ceny, warte tego, żeby je kupić i używać. Jeśli chodzi o zakupy z Ikea, to byłoby wszystko, natomiast zostając jeszcze w temacie ręczników, mam tutaj dwa ręczniki z Home and You. Od razu Wam powiem, że nie pamiętam, jaka była ich cena, dlatego że my mieliśmy jakąś taką zniżkę, ale też była jakaś promocja, więc jakoś to się fajnie sumowało i one naprawdę nie kosztowały dużo. siedemdziesiąt na sto trzydzieści, taki jest rozmiar tych ręczników. My w ogóle jesteśmy świrami na punkcie ręczników, kupujemy je często, wymieniamy je w łazience też często. No i wybraliśmy dwa śnieżno-białe ręczniki, które mają prześliczny, taki srebrny tutaj pas ozdobny. No i generalnie są na pewno dużo grubsze od tych z Ikea, natomiast no, bardzo one się nam spodobały, także je wzięliśmy. Kolejne dwa ręczniki są również w dużym rozmiarze, w kolorze takim śmietankowym i przepiękne w tych ręcznikach jest to, że to wykończenie tutaj mają w kształcie takich uroczych różyczek. Ten ręcznik z tych wszystkich, które Wam dziś pokazałam, jest najbardziej taki mięsisty, gruby, także no, mam nadzieję, że będzie się nam fantastycznie sprawdzał. Kolejne zakupy, które chciałabym Wam pokazać, są ze sklepu jysk, w którym aktualnie trwa fantastyczna wyprzedaż, także jeśli szukacie naprawdę tanich i bardzo ładnych dodatków do domu, to koniecznie odwiedźcie sklep albo e, zróbcie zakupy online. I mnie udało się kupić naprawdę perełki. Super tanie. sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć to była pierwsza cena, a mnie udało się to kupić za piętnaście złotych. I jest to taki piękny, wiklinowy kosz na owoce. Zobaczcie, piętnaście złotych. Także e, piękny, z naturalnego tworzywa, nie ma tu nic sztucznego, kosz na owoce. Mam tutaj jeszcze jeden fantastyczny dodatek. E, cena wyjściowa to pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, przecenione zostało to na dwadzieścia złotych. Kosz, patera, nie wiem jak to nazwać, wygląda w ten sposób. Sporo tych właśnie takich naturalnych, wiklinowych dodatków było przecenionych, także o, taki prześliczny Dodatek. W Jysku oprócz dodatków do domu możecie również znaleźć naprawdę w fantastycznych cenach pościel, poduszki, koce, narzuty. No i po raz kolejny kupiłam ogromny koc, narzutę w rozmiarze dwieście na dwieście dwadzieścia w kolorze takiego brudnego różu, fioletu. I my już taki jeden koc mamy w szarym kolorze, natomiast no za dużo mam już tych kocy w szarym kolorze. Troszkę chciałabym odejść od tego szarego koloru i pomyślałam sobie, żeby fajnie było wprowadzić jakiś taki neutralny, ale jednak kolor. No i kupiłam ten koc właśnie, kosztował jedyne trzydzieści pięć złotych. Generalnie wybór kocy, narzut, ozdobnych poduszek jest ogromny, ceny są e, równie fantastyczne, także jeśli szukacie czegoś nowego, no to koniecznie odwiedźcie Jysk. Ostatnią rzecz, którą chciałabym Wam pokazać ze sklepu Jysk, to jest coś, nad czym dość długo zastanawiałam się w sklepie. Nie do końca ze względu na cenę, bo kosztowało to dwadzieścia pięć złotych, ale nie do końca byłam przekonana, czy oby na pewno to jest dodatek, który chcę mieć w domu. I dzisiaj absolutnie nie mogę tego zrozumieć, jak mogłam się nie zdecydować od razu na włożenie go do koszyka, dlatego że jest prześliczny i już nie mogę się doczekać, kiedy go postawię i będę mogła cieszyć się jego widokiem. A jest to przepiękny szklany świecznik, do którego jestem przekonana, że świece te białe, klasyczne z Ikea będą fantastycznie pasować. No tutaj mamy szkło, podstawa jest drewniana, uważam, że to połączenie wygląda naprawdę fantastycznie. No i tak jak mówię, dwadzieścia pięć złotych, a taki piękny świecznik. No jestem z chyba tego zakupu najbardziej zadowolona, jeśli chodzi o sklep Jysk. I ostatnie trzy rzeczy, które chciałabym Wam pokazać, są ze sklepu Pepco, sklepu, który wszyscy znamy i kochamy. Muszę Wam powiedzieć, że ostatnio Magda Madziakowo, którą serdecznie pozdrawiam, a Was zapraszam na jej profil na Instagramie, wysłała mi fantastyczną ofertę rzeczy, które pojawią się w Pepco w stylu boho w bardzo niskich cenach. Mam nadzieję, że również jakość będzie równie fantastyczna, ale jak wyglądają i e, jakie mają ceny. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że chyba udało mi się już z tej takiej nowej kolekcji Pepco kupić dwie rzeczy. Natomiast zacznę od tego, co jest chyba raczej, powiedziałabym, w regularnej sprzedaży, a jest to zwykły, klasyczny wazon i był tylko jeden. Jak ja go zobaczyłam, to pomyślałam sobie, że przecież on czekał na mnie i kosztował jedyne dwanaście złotych. Ja nie wiem, czy Wam kiedykolwiek o tym mówiłam, ale jestem miłośniczką wazonów, mam ich naprawdę mnóstwo. Marzę o jeszcze jednym wazonie z Ikea, ale nie odważę się go kupić przez internet, dlatego że kiedyś zrobiłam zamówienie przez internet, był tam też wazon i niestety przyszedł on do mnie w częściach. No i też kosztuje nieco więcej. Ten kosztował dwanaście złotych.
I ja naprawdę kocham wazony. Jeśli ktoś kiedykolwiek chciałby mi zrobić prezent, może mi kupić wazon, niekoniecznie z kwiatami. No i jak zobaczyłam ten taki zwykły, klasyczny, to pomyślałam sobie, że no po prostu muszę go kupić. Także taka pierwsza rzecz z Pepco. No i tak jak Wam powiedziałam, wydaje mi się, że teraz te dwie rzeczy, które Wam pokażę, są już jakby z nowej kolekcji. I tutaj mam zwykły, a raczej niezwykły talerz, który jest w dość nieregularnym kształcie. E, powiedziałabym taki kremowo-biały z czarnymi nakrapianymi kropeczkami. No tak bardzo spodobał mi się ten talerz, że no musiałam go kupić. Kosztował dwadzieścia złotych, więc trochę sporo jak na talerz, ale no sami przyznajcie, że ten talerz wygląda iście instagramowo, także no bardzo się cieszę, że go kupiłam, dlatego że później, kiedy odwiedziłam Pepco i chciałam kupić jeszcze jeden taki talerz, no to niestety już ich nie było, także chyba nie tylko mnie te talerze się spodobały. I na koniec creme de la creme moich zakupów w Pepco. Rzecz, która jeszcze do niedawna wydawała mi się nieco creepy, chociaż myślę, że dla wielu z Was wciąż taka będzie. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że spośród tych wszystkich, które widziałam, ta jest moim zdaniem najbardziej taka przyjemna. No, tak chyba to mogę powiedzieć. Mowa tutaj o doniczce z twarzą, jakkolwiek by to nie brzmiało. Piękna doniczka z Pepco, z naprawdę przyjazną, z przyjaznym wyrazem twarzy, w pięknym kolorze cappuccino, również jak w przypadku tego talerza z czarnymi nakrapianymi kropeczkami, dość spora. No i koszt tej donicy to dwadzieścia złotych, więc uważam, że niedużo jak na taki hit. No i muszę Wam powiedzieć, że wypatruję tych doniczek, dlatego że chciałabym kupić jeszcze jedną. Na razie ich u mnie w Pepco nie ma, więc mam nadzieję, że przy kolejnej dostawie te donice się pojawią. Kochani, to wszystko w dzisiejszym filmiku Home Decor Haul. Mam nadzieję, że tych kilka minut mile ze mną spędziliście. Dajcie mi znać w komentarzu, co sądzicie na temat tych rzeczy, które Wam pokazałam i czy Wam w ostatnim czasie udało się kupić jakiś ciekawy dodatek do domu, który chcielibyście mi polecić. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a jeśli dzisiejszy filmik Wam się spodobał, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo miło. Dzisiaj serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Wszystkiego dobrego. Widzimy się w kolejnym filmie. Pozdrawiam.